Odcinku na moim nowym kanale, bo wcześniej nagrywałem jeszcze inne gry. Minecraft i Shadow of Mordor bodajże, czy jak to tam ma. To jest taki jakby wstęp, jeden atak zrobimy, kończę odcinek, wrzucam i zobaczę, jak się przyjmie. Tak, to ja MeggA byłem u Hutsara na odcinku. Chyba byłem przez chwilę. Pokazywał moją wioskę, byłem z nim w klanie, ale klan się rozpadł. Jestem już w nowym klanie, jak widzicie, Twierdza 2. Spoko ludzie, fajna atmosfera, polecam. Coś mi się nie chce załadować, a więc chyba go nie pokażę. Chociaż nie global, tylko... O, jest, załadował się. Niedawno doszedł taki no dość dobry, no już można powiedzieć przyjaciel jakby, to, nie wiem. No. 154 level, TH1, no w sumie max, nie wiem, czy max, dobrze mówię. Ogólnie w SOSa gram od początku. Pamiętam, jak wchodziły te na przykład, nie wiem. Dobra, <laughs> nie chcę podawać przykładów. Gram jakoś od wakacji 2012 roku. Poprzednie nagranie trochę poszło się, znaczy poszło, zepsuło się, jeśli mogę tak powiedzieć. No mogę, nie, mój filmik. Co to za różnica? No i tak poszło. O Jezu, co ja z tym mam? Zepsuło się. Trochę ten update mnie... No. No patrzcie na to, nie? Miner z Clash Royale. Baby Dragon rozumiem, okej, może być, no smoki, ataki powietrzne będą urozmaicone, ale Miner to już jest trochę przesada, nie? Niedługo to będzie Clash of City, nie Clans. Okej, to może przejdźmy do ataku, tylko upewnię się, czy mam coś. Znaczy, Boże, jak ja się przejęzyczam na tym odcinku. <laughs> Dawno nie nagrywałem. Link, znaczy nazwy starego kanału nie podam, <laughs> bo będziecie się ze mnie śmiać. Może nawet głos mam jeszcze taki, no, dziecinny. Okej, atakujmy. I już miałem dobrą farmę, jak pierwszy raz się za to zabierałem i musiałem niechcący skasować film. Boże. Ech, dobrze, że woja nie wypuściłem, bo bym się chyba załamał, nie? Pół godziny czekania na wojo następny. Akurat to, czym atakuję, jest nawet spoko, bo eliksiru tracisz około 100 tysięcy, a jak dobrze trafisz, to zarobisz 150-200 tysięcy. Na przykład jak tu. I teraz nie wiem, jak mam to nagrywać, bo ojej, ciężko będzie zaatakować. Tylko z której strony? W ogóle nie wiem, czy dam mu radę. Mi chodzi głównie o loot. Złota. Czyli z tej. Okej.
Może wyjdzie, może nie. Nie wiem. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Ładnie, że się taka farma trafiła w końcu. Czekam i czekam i nic nie. Po prostu mordęga to była dzisiaj z tym lootem. Okej, wchodzimy w to. Puszczę, co tam. Raz się żyje. Okej, parka. Fuck, chyba... Zawsze tego heal spella za wcześnie puszczam, nie? To jest taki jakby mój nałóg, dziwny. Próbuję się go wyzbyć, ale kurczę, zeszły te trupy na lewo. Chociaż może i dobrze, bo tutaj jest lootu więcej, więc mi to tam może być. Kurczę, ściszę trochę grę, bo może mnie być nie słychać. O, tak, okej, może być. Pewnie od początku nie będzie mnie słychać aż tak dobrze, ale wybaczcie mi to, <laughs> pierwszy raz nagrywam na tym tak sensownie. Oj, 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 parka pada. Ale bym teraz zepsuł królową. Dojdzie? Dojdzie. Okej. Znaczy... <laughs> Okej. Nieważne, zapomnijcie. Jak widzę, to tutaj mamy praktycznie cały loot zebrany. Jeszcze tylko ta kopalnia może została. Jak się uda na stówkę, to nie pogardzę. Król pada. Chyba za wcześnie go ten dałem mu ability. Ała, coś mi szczekło w kolanie. Tak, nagrywam na kolanie z telefonu, z Mobizena. <clears throat> Kurczę, wszystko pada. Ja tam nie liczyłem na duży sukces. Dwie gwiazdki tą strategią minimum w sumie. Trochę spieprzyłem, bo jakby ten gość miał TH w środku, to by były pewne dwa. Okej. W sumie 400 tysięcy, 1000 Darka. Może być. To biorę jeszcze tak. Postawię wojo. I w sumie to na tyle w tym odcinku. A jeszcze jedno. Już sobie puściłem Baby Dragony. Się robią. Będą za tydzień, więc za tydzień jak się dobrze poprowadzi kanał, to może zrobię taki odcinek z ataku Baby Dragonami. Chociaż no tak, zrobię. I 20 wizów. O Jezu, ile to się będzie robić. A dobrze, że zoptymalizowali czas robienia się jednostek, bo to była naprawdę mordęga. Jakbym miał czekać godzinę 14 minut na 15 wizów, nie wiem, <laughs> masakra by była. Po prostu ten jest, za 12 minut będzie parka. W sumie mogę już kończyć nagrywanie. Odcinek 6-minutowy powinien się wrzucić na YouTube. Jak się nie wrzuci, to przepraszam, nagram to jeszcze raz. Piszcie w komentarzu, jak wam się podoba odcinek. Tak, dawno nie nagrywałem, od ponad chyba roku. A więc jestem trochę nieśmiały, głos mi się zmienił. Trochę.
Okej, to trzymajcie się. Do zobaczenia. Nara. W kolejnych odcinkach, mam nadzieję. Bye.